Witam wszystkich, nazywam się Piotr Chara. Jestem fotografem, który szuka inspiracji w świecie przyrody. Zacząłem przed laty kilkunastu pod wpływem <laughs> silnego bodźca kontaktu z przyrodą tatrzańską. Dziś, mieszkając na terenach nizinnych, na terenach podmokłych, swoich motywów szukam właśnie tutaj, konkretnie w dolinie Odry i Warty. Jest to przede wszystkim świat ptaków, fascynujący, inspirujący zachowaniem, barwami, kształtami. Do tego świata chciałbym Państwa zaprosić. Fotografia dzikiej przyrody to specyficzna fotografia. Wymaga sporego zaangażowania i sprzętowego, i, i własnej wiedzy o zwyczajach fotografowanych zwierząt. Tak jak widzicie Państwo, jestem ubrany w strój snajpera, pod spodem mam skafander płetwonurka. Tylko w ten sposób mogę dotrzeć do wielu cennych, ciekawych mm, scenerii związanych z życiem dzikich zwierząt. Zwierzęta nie postrzegają mnie jako zagrożenie, nie widzą we mnie człowieka. Być może widzą jakieś dziwne stworzenie, które, które porusza się bardzo powoli, niezdarnie i tym samym nabierają zaufania, podchodzą, zachowują się naturalnie. Co decyduje o kadrze, z którego będziemy później zadowoleni? Niewątpliwie pierwszym czynnikiem jest światło, które najciekawsze występuje o wschodzie i o zachodzie, czyli interesuje nas światło miękkie, takie, które wydobywa kolory, które nie przepala, nie powoduje nadmiernego kontrastu, tylko delikatnie podkreśla występujące w przyrodzie kolory. Czynnikiem nie mniej istotnym w komponowaniu poprawnego kadru jest kolor tła. I to jest bardzo ważne, często pomijane przez młodych fotografów, nie zastanawiając się nad, nad tym, co stanowi tło fotografowanego zwierzęcia. Najważniejszym elementem zaplecza technicznego fotografa przyrody jest obiektyw. Generalnie można to uprościć do stwierdzenia, że im dłuższy, tym lepszy i im jaśniejszy, tym lepszy. Im jaśniejszy obiektyw, tym łatwiej uzyskać nam małą głębię ostrości, która często pożądana jest w fotografii przyrodniczej. Pozwala ona bowiem na wyłowienie elementu z tła.
Decydującym istotnie o możliwościach twórczych fotografa jest aparat fotograficzny i kilka parametrów jego ma tutaj zasadnicze znaczenie. Jakość autofokusa. Im precyzyjniejszy autofokus, tym łatwiej nam będzie fotografować szybko poruszające się obiekty. Kolejnym elementem decydującym o, o możliwościach fotografa jest szybkość tego aparatu, a więc ilość rejestrowanych klatek na sekundę.